Szef rosyjskiego sztabu generalnego Walerij Gierasimow będzie dowodził połączoną grupą wojsk w tzw. specjalnej operacji wojskowej przeciwko Ukrainie, poinformował w środę niezależny rosyjski portal Meduza. Dotąd stanowisko to zajmował generał Siergiej Surowkin. Podwyższenie szczebla dowodzenia specjalną operacją wojskową jest związane z rozszerzeniem skali zadań i koniecznością organizacji ściślejszej współpracy rodzajów wojsk, podaje Meduza, cytując komunikaty resortu obrony. Portal przekazał też, że Surowkin będzie jednym z zastępców Gierasimowa. Jako specjalną operację wojskową władze Rosji określają inwazję na Ukrainę. O tym, co oznacza zmiana na stanowisku głównego wodza na wojnie w Ukrainie i mianowanie nim Walerija Gierasimowa, twórcy rosyjskiej wojny hybrydowej i słynnej doktryny Gierasimowa, mówi historyk, dyplomata Jerzy Marek Nowakowski.
Generał Gierasimow, przypominam, to jest twórca doktryny Gierasimowa, doktryny wojny hybrydowej i nagle ten twórca doktryny wojny hybrydowej staje się naczelnym wodzem klasycznej, dwudziestowiecznej w swoim duchu wojny kinetycznej. Dlaczego? Ano, obawiam się, że to jest bardzo zła wróżba z punktu widzenia i Ukrainy, i Rosji, i tak naprawdę całego otoczenia międzynarodowego, bo decyzja o tym, że Gierasimow jest naczelnym dowódcą operacji na Ukrainie, człowiek, który jest szefem sztabu generalnego Armii Rosyjskiej, czyli wodzem naczelnym całej Armii Rosyjskiej, oznacza w tłumaczeniu na język realnej polityki, że wojna Rosji przeciwko Ukrainie przestaje być operacją specjalną, jak to cały czas mówiono, a staje się nową, wielką wojną Rosji. I obawiam się, że ta decyzja zapowiada również coś, o czym mówią przywódcy ukraińscy, szczególnie ukraiński wywiad, że Rosja szykuje się do nowej wielkiej ofensywy. To nie ma innego powodu, dla którego Gierasimow miałby być mianowany naczelnym dowódcą operacji skierowanej przeciwko Ukrainie.
Rosyjska propaganda przygotowuje obywateli na, jak się wydaje, drugą wojnę ojczyźnianą, ale teraz z całym Zachodem. Putin zapowiedział, że Rosja trwa w wojnie, by wojnie zapobiec. Przygotowuje rosyjskie społeczeństwo na nową wojnę ojczyźnianą. Komunikuje, że toczy się wojna Rosji z Zachodem i że Rosjanie muszą być gotowi na krew i łzy oraz na wyrzeczenia, na czas bardzo trudny. Amerykanie i ich sojusznicy chyba już nie wierzą w rozmowy pokojowe, przynajmniej na teraz zapowiadają dostarczenie na Ukrainę pocisków sięgających Krymu, a tam stacjonują tysiące rosyjskich żołnierzy.
Musimy przyspieszyć nasze prace, musimy działać z większym zdecydowaniem. To decydujący moment dla Ukrainy w decydującej dekadzie dla świata. Dlatego bez żadnej wątpliwości będziemy ją wspierać tak długo, jak będzie to potrzebne, powiedział Lloyd Austin, sekretarz generalny obrony Stanów Zjednoczonych, przed rozpoczęciem spotkania w Ramstein. Błagam, nie negocjujcie na temat liczby czołgów, może po prostu je wyślijcie. Niech będzie stała dostawa czołgów F-16 i pocisków dalekiego zasięgu, zwrócił się do zgromadzonych prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski.
Zostały wydane bezpośrednio z Kremla polecenia dla rosyjskiej propagandy. Rosyjska propaganda ma mówić o wojnie toczącej się na Ukrainie jako o wojnie Rosji z NATO, czy Rosji przeciwko NATO. Inaczej mówiąc, wychodzimy znowu z opowieści o ograniczonej operacji specjalnej ku narracji nowej wielkiej wojny ojczyźnianej. To oznacza, że Rosjanie, władze rosyjskie chcą przystąpić do takiej pełnej mobilizacji wojennej, również psychologicznej społeczeństwa i nie mają ochoty na jakiekolwiek rozmowy pokojowe. Mam wrażenie, że to złudzenie, że można będzie rozwiązać ten konflikt w miarę szybko metodami dyplomatycznymi, również zostało potwierdzone przez reakcję państw zachodnich, bo decyzja o dostawach ciężkiego uzbrojenia, w szczególności czołgów, jest decyzją zbiorową Zachodu. Bo to nie jest tylko decyzja Polski, Finlandii, Szwecji, Wielkiej Brytanii czy Stanów Zjednoczonych. W rzeczywistości jest to decyzja, która ma obowiązywać wszystkie państwa natowskie. Niemieckie dąsy dotyczące leopardów chyba zostaną dość szybko przezwyciężone. Zwracam uwagę, że potwierdzają się informacje o kolejnych dostawach broni, już nie tylko Bajraktarów, ale również amunicji kasetowej z Turcji dla Ukrainy, że pojawiły się informacje, iż Maroko, pierwszy kraj arabski, Arabowie generalnie raczej grali po stronie rosyjskiej, że Maroko dostarczyło Ukrainie swoje czołgi T-72 i trochę amunicji. To oznacza, że ta koalicja państw demokratycznych pod wodzą amerykańską również, jak się zdaje, straciła nadzieję na to, że dojdzie do szybkiej pauzy pokojowej, przynajmniej, jeżeli nie do zawarcia pokoju w ogóle. To jest zła wróżba, to jest zła wróżba przede wszystkim dla mieszkańców Ukrainy, bo to oznacza, że będzie się toczyła dalej ta potwornie okrutna wojna. No.
Jak mówi dyrektor Instytutu Studiów Strategicznych Akademii Sztuki Wojennej profesor Piotr Grochmalski w programie Telewizji Republika, nominacja Walerija Gierasimowa na głównego dowodzącego wojną na Ukrainie jest jawnym przyznaniem się Putina do klęski i próbą niepowiedzenia wprost, że Rosja angażuje już wszystkie siły, jakie ma.
No, po pierwsze, <clears throat> Putin otwarcie przyznał się do dotychczasowej klęski, no bo to jest taka próba niepowiedzenia wprost, że oto Rosja angażuje wszystko, co tylko może, aby dalej realizować wojnę, ale to jest w tym nazewnictwie jest nadal udawanie, że to jest owa operacja przeprowadzana przez Federację Rosyjską na obszarze Ukrainy. No ale w tej operacji już głównodowodzącym, czyli wysłanym w linię, jest Gierasimow, a więc wiceminister Obrony Narodowej, czyli bezpośrednio operacją, która angażuje już absolutnie wszystkie możliwości, cały potencjał Federacji Rosyjskiej, ma w linii dowodzić Gierasimow, człowiek, który z bliska poznał walory polskiej kuchni, który też korzystał z polskiego alkoholu, kiedy tutaj stacjonował w Borne Sulinowo.
Zdaniem Gierasimowa w skład tzw. działań asymetrycznych, które są elementem wojny nowej generacji, zaliczyć należy dążenie do wykorzystania tzw. potencjału protestu, czyli opozycji wewnętrznej w danym kraju. Metoda ta polega na stosowaniu w atakowanym kraju walki informacyjnej, która odbywa się na wielu poziomach, lecz sprowadza się do tego, aby zaatakowane państwo w pewien sposób samo przyjęło sposób postępowania zgodny z zamiarem agresora, tak aby ten nie musiał prowadzić ryzykownych i kosztownych bezpośrednich działań zbrojnych dla osiągnięcia swoich celów.